Polska w XX wieku to nie bohater filmu akcji, nie postać z błyskiem w oku i ciętą ripostą. To męczennik przywiązany do historycznego krzyża, na który z jednej strony ciosy zadają Niemcy, z drugiej Sowieci. Każde uderzenie zostawia blizny, każde jest inne, ale oba niosą ten sam cel: zniszczyć, złamać, wymazać. Pytanie, które stawiamy: kto bardziej sponiewierał Polskę? Nie jest akademicką dysputą, ale próbą rozliczenia z historią, która wciąż krwawi w polskiej duszy. Odpowiedź nie jest prosta, bo choć Niemcy i Sowieci działali w różnym stylu, obaj zostawili po sobie ruiny fizyczne i duchowe. Przygotujcie się na podróż przez mrok, gdzie ironia i sarkazm są ostrzem skierowanym w tych, którzy próbowali Polskę unicestwić. 1 września 1939 roku Polska budzi się w zwykły dzień, nieświadoma, że za chwilę jej świat runie. Z zachodu nadciąga machina wojenna III Rzeszy, której precyzja i okrucieństwo przejdą do historii jako symbol ludzkiego upadku. Niemcy nie przyszli walczyć, przyszli eksterminować. Ich plan, zwany Generalplan Ost, był manifestem pogardy dla wszystkiego, co polskie. Chcieli wymazać naród, jego kulturę, jego istnienie, jakby Polska była jedynie przeszkodą w ich megalomańskim śnie o przestrzeni życiowej. Lebensraum, słowo, które brzmi jak nazwa modnego startupu, a w rzeczywistości oznaczało morze krwi i popiołu. Jak pisał Timothy Snyder, Polska była laboratorium, w którym naziści testowali swoje wizje nowego świata, świata bez Polaków. Snyder, Bloodlands 2010. Warszawa została starta z powierzchni ziemi. Po powstaniu warszawskim w 1944 roku 85% miasta było gruzowiskiem. To nie zniszczenie, to anihilacja dokonana z zimną premedytacją, by pokazać Polakom, wasze miejsce jest w niebycie. 6 milionów ofiar, 3 miliony polskich Żydów, 3 miliony Polaków, Romów, osób uznanych za niegodnych życia. Liczba tak ogromna, że staje się abstrakcją, dopóki nie spojrzy się na pojedyncze historie. Dzieci odbieranych matkom, rodzin palonych żywcem, ludzi gazowanych w obozach. Obozy śmierci, Auschwitz, Treblinka, Sobibór stały się synonimem piekła na ziemi. Zaprojektowane z niemiecką skrupulatnością, działały jak fabryki, gdzie surowcem byli ludzie, a produktem popiół. Primo Levi, ocalały z Auschwitz, pisał: jeśli to jest człowiek, to gdzie jest granica człowieczeństwa? Levi.
Czy to jest człowiek? 1947. Niemcy działali z arogancją, która graniczyła z obłędem. Ich wizja czystej rasy była nie tylko rasistowska, ale i absurdalna. Jakby Polacy, naród z tysiącletnią historią, mieli zniknąć, bo nie pasują do chorej fantazji człowieka z wąsem. Ironia? Ci, którzy uważali się za nadludzi, zachowywali się jak barbarzyńcy, gorsi od hord, które pustoszyły Europę wieki wcześniej. Ich porządek był chaosem śmierci, ich kultura festiwalem zbrodni. Rabowali polskie muzea, palili biblioteki, niszczyli pomniki, wszystko, co świadczyło o polskiej tożsamości, miało zniknąć. Ironicznie naród, który chełpił się swoją cywilizacją, zapisał się w historii jako sprawca jednego z największych ludobójstw. Wyobraźcie sobie Warszawę w 1944 roku. Powstanie dogorywa. Ulice to labirynt gruzów, gdzie każdy krok może być ostatnim. W piwnicach ukrywają się niedobitki powstańców, ich twarze pokryte kurzem, oczy puste. Nad nimi huczą silniki czołgów, a w oddali słychać detonacje. Niemcy metodycznie równają miasto z ziemią. To nie wojna. To rzeź, której reżyserem jest naród, który ośmielił się nazywać siebie cywilizowanym. Krzysztof Kamil Baczyński pisał: I wyszedłeś, jasny synku, z czarną bronią w noc. Baczyński, Elegia o chłopcu polskim, 1944. Te słowa oddają tragizm tamtych dni. Młodzi, pełni życia, ginęli w imię wolności, której nie dane im było zobaczyć. Mimo to Polacy nie poddali się. Armia Krajowa organizowała akcje sabotażu. Zwykli ludzie ryzykowali życie, ukrywając Żydów, a powstańcy warszawscy walczyli, choć wiedzieli, że szanse są zerowe. Irena Sendlerowa, która uratowała tysiące żydowskich dzieci, była symbolem tego oporu, cichego, ale niezłomnego. Życie za życie, mówiła, ryzykując wszystko dla obcych, Sendlerowa, relacje powojenne. To był akt człowieczeństwa w świecie, który człowieczeństwo odrzucił. Ze wschodu nadciągnął inny wróg, bardziej podstępny, bardziej zakłamany. Związek Radziecki nie wparował z hukiem czołgów, przynajmniej nie od razu. Ich metoda była subtelniejsza, ale nie mniej niszczycielska. Sowieci nie chcieli Polski zniszczyć fizycznie, chcieli ją połknąć, przetrawić i wypluć jako bezkształtną masę pozbawioną tożsamości.
Ich ideologia, ubrana w szaty równości i braterstwa, była narzędziem zniewolenia. A ich wyzwolenie Polski w 1945 roku farsą, za którą kryła się nowa okupacja. Norman Davies pisał: Sowieci nie wyzwolili Polski, zamienili jedną okupację na inną, bardziej podstępną. Davies, Europa, 1996. Setki tysięcy Polaków, mężczyzn, kobiet, dzieci wywożono w bydlęcych wagonach na kraniec świata. Łagry, mróz, głód to nie była kara, to był sposób na złamanie narodu. Elity, które mogłyby organizować opór, znikały w syberyjskich bezkresach, a ci, którzy przeżyli, wracali jako cienie samych siebie. Katyń. W 1940 roku Sowieci rozstrzelali 22 tysiące polskich oficerów, lekarzy, intelektualistów. Zrobili to z biurokratyczną precyzją, a potem przez dekady kłamali, zwalając winę na Niemców. To nie był tylko mord, to była amputacja polskiej inteligencji, propaganda i cenzura. Sowieci opanowali sztukę manipulacji. Gazety, radio, szkoły – wszystko głosiło chwałę komunizmu i przyjaźni polsko-radzieckiej. Wolność słowa? Zapomnijcie. Myślisz inaczej? Witaj w więzieniu albo na bruku. To był świat, gdzie prawda była wrogiem numer jeden, a kłamstwo oficjalną walutą. Sowieci to mistrzowie hipokryzji. Głosili hasła o wyzwoleniu mas, a sami zakładali Polakom kajdany. Ich równość oznaczała nędzę dla wszystkich, ich braterstwo, uścisk pytona. Ironicznie ci, którzy obiecywali utopię, stworzyli dystopię, gdzie donosicielstwo stało się normą, a wolność snem. Stalin, ten ojciec narodów, był ojcem terroru, a jego cień padał na Polskę przez dekady. Czesław Miłosz pisał: zniewolony umysł to nie metafora, to rzeczywistość, w której żyliśmy. Miłosz, Zniewolony umysł, 1953. Ich system był tak perfidny, że nawet ci, którzy nienawidzili komunizmu, bali się to przyznać, nawet przed sobą. Kresy, zima 1940 roku. Mała wieś, gdzie życie toczy się powoli. Nagle w środku nocy walenie do drzwi. NKWD wparowuje, nie tłumaczy, nie słucha. Rodziny pakowane do wozów, potem do wagonów. Nikt nie wie, dokąd jadą. W tle słychać płacz dzieci i przekleństwa mężczyzn, którzy wiedzą, że nie mają szans. Krystyna Higer, zesłana na Syberię, wspominała: Syberia to nie tylko mróz, to poczucie, że świat o tobie zapomniał. Higer, dziewczynka w zielonym sweterku, 2008.
To była sowiecka rutyna, metodyczna, bezlitosna, podszyta kłamstwem o dobru ludu. Polacy walczyli, jak mogli. Żołnierze wyklęci, zwani niezłomnymi, toczyli partyzancką wojnę z Sowietami i ich kolaborantami jeszcze w latach 50. Byli jak duchy, które nie dają się złapać. Zwykli ludzie przechowywali zakazane książki, słuchali Radia Wolna Europa, pielęgnowali wiarę. Niech żyje Polska! Te słowa, wypowiadane szeptem, były aktem odwagi większej niż otwarte powstanie. Porównanie tych dwóch sił to jak ważenie dwóch rodzajów bólu. Niemcy zadali cios natychmiastowy, brutalny, mierzony w milionach grobów i zburzonych miastach. Ich dzieło to krajobraz apokalipsy, gdzie każdy kamień w Warszawie opowiadał historię śmierci. Sowieci działali wolniej, ale nie mniej skutecznie. Ich zniewolenie było jak rak, który toczy organizm przez lata, niszcząc wolę, tożsamość, nadzieję. Oba podejścia miały ten sam cel. Polska miała zniknąć albo w płomieniach, albo w cieniu kłamstwa. Niemcy w swojej pysze wierzyli, że ich tysiącletnia Rzesza zmiażdży wszystko. Polska była dla nich przystankiem na drodze do dominacji, a Polacy przeszkodą do usunięcia. Ich obozy śmierci, egzekucje, niszczenie miast to wyraz chorej wiary w wyższość, która okazała się barbarzyństwem. Ironicznie, naród, który chełpił się kulturą, zapisał się jako sprawca ludobójstwa. Sowieci działali pod płaszczykiem ideologii zbawienia ludzkości. Ich rewolucja była tyranią w przebraniu. Obiecywali wolność, a dawali kajdany. Polska stała się poligonem, gdzie testowano zniewolenie narodu. Zsyłki, mordy, propaganda to była ich cyniczna gra, w której prawda była pierwszą ofiarą. Sarkazm? Ci, którzy nazywali siebie wyzwolicielami, byli nowymi okupantami, zamieniającymi jeden terror na inny. W 1945 roku Armia Czerwona wkroczyła na ziemię polskie. Wielu miało nadzieję, że najgorsze za nimi. Niemcy zostawili kraj w ruinie, ale Sowieci przynieśli coś gorszego – iluzję wolności. Ich wyzwolenie było jak dar od węża, pięknie opakowany, ale śmiertelny. Polska stała się satelitą Moskwy, rządzonym przez marionetki, które mówiły po polsku, ale myślały po sowiecku. Wolność słowa, myśli, istnienia – wszystko zastąpiono kontrolą, strachem, donosicielstwem.
Niemieckie zniszczenie było widzialne. Zburzone miasta, masowe groby, ruiny kultury. Sowieckie było podstępniejsze, bo atakowało niewidzialne, dusze narodu. Niemcy mordowali ciała, Sowieci umysły. Ich system opierał się na kłamstwie tak wszechobecnym, że stało się codziennością. Ludzie bali się mówić, myśleć, być sobą. To był świat, w którym sąsiad mógł być donosicielem, a prawda przestępstwem. Ironicznie Sowieci, którzy obiecywali raj, stworzyli piekło, w którym jedyną wolnością była wolność milczenia. Polacy nigdy nie przestali walczyć. Podczas niemieckiej okupacji opór był zbrojny, powstania, sabotaże, podziemne państwo. W obliczu sowieckiego zniewolenia walka była cichsza, ale nie mniej heroiczna. Podziemne wydawnictwa, tajne nauczanie, msze w ukryciu to był bunt przeciwko systemowi, który chciał Polaków zamienić w trybiki. Żołnierze wyklęci walczyli z komunistami jeszcze w latach 50., symbolem niezłomności. Jak pisał Zbigniew Herbert, nie dajmy się zabić po raz drugi, tym razem śmiercią ducha. Herbert, Pan Cogito, 1974. Sowieckie zniewolenie trwało dekady. Po 1945 roku Polska formalnie odzyskała niepodległość, ale była więźniem Kremla. System komunistyczny niszczył wszystko, co czyniło Polskę Polską. Kościoły, ostoją ducha narodu, atakowano. Inteligencję prześladowano lub zmuszano do kolaboracji. Kulturę cenzurowano. Solidarność, która narodziła się w 1980 roku, była kulminacją oporu. Robotnicy, intelektualiści, księża połączyli siły, by powiedzieć dość. To była walka o prawo do bycia sobą, o Polskę, która nie jest ani niemiecka, ani sowiecka, ale polska. Lech Wałęsa mówił, nie ma wolności bez solidarności. Wałęsa, Droga do wolności, 1991. Te słowa zrewolucjonizowały świat. Niemcy i Sowieci próbowali zniszczyć Polskę, każdy na swój sposób. Niemcy chcieli nas wymazać z mapy, Sowieci z pamięci. Oba plany były zbrodnicze, oba zostawiły blizny. Niemieckie obozy śmierci, sowieckie łagry, masowe groby w Katyniu, zburzona Warszawa to polska historia, którą musimy pamiętać, by nigdy więcej nie pozwolić na taki mrok. Ale jest też historia odwagi, niezłomności, wiary, że Polska może powstać z popiołów. Niemieckie zbrodnie były natychmiastowe. W 6 lat okupacji zamordowano miliony, zburzono miasta, splądrowano kulturę. Warszawa, przedwojenna perła Europy, stała się symbolem zniszczenia.
Powstanie warszawskie, choć tragiczne, było aktem odwagi. Polacy walczyli o prawo do istnienia. Niemcy odpowiedzieli ogniem, równając stolicę z ziemią. Ich arogancja była tak wielka, że wierzyli, iż świat zapomni o ich zbrodniach. Ironicznie, to ich zbrodnie stały się świadectwem ludzkiego upadku. Sowieckie zniewolenie było podstępniejsze. Po 1945 roku Polska stała się więźniem Kremla. System komunistyczny niszczył tożsamość, wiarę, nadzieję. Kościoły atakowano, inteligencję prześladowano, kulturę cenzurowano. Strach był codziennością. Tajna policja, donosiciele, podsłuchy, każdy, kto myślał inaczej, był wrogiem. Procesy pokazowe, więzienia, egzekucje to był ich porządek. Ironicznie, Sowieci, którzy obiecywali sprawiedliwość, stworzyli system, w którym sprawiedliwość była luksusem. Polacy nigdy nie przestali marzyć o wolności. Solidarność była dowodem, że Polacy, gdy działają razem, są nie do zatrzymania. Upadek komunizmu w 1989 roku był triumfem ducha nad kłamstwem. Polska odzyskała wolność, choć cień sowieckich kłamstw wciąż unosi się nad historią. Niemcy zostawili gruzy, Sowieci zniewolone umysły. Oba plany zawiodły, ale blizny pozostały. Dziś, w 2025 roku, Polska stoi jako wolny, dumny naród, który przeszedł przez piekło XX wieku i wyszedł z niego silniejszy. Z gruzów Warszawy, z syberyjskich łagrów, z cenzurowanych bibliotek, z serc tych, którzy nigdy nie przestali wierzyć, wyrosła Polska, która jest pełnoprawnym członkiem Unii Europejskiej i NATO, krajem spoglądającym w przyszłość z nadzieją, ale i szacunkiem dla przeszłości. Powstanie warszawskie, choć przegrane, było krzykiem „Nie damy się”. Walka żołnierzy wyklętych, choć skazana na klęskę, była dowodem, że Polska nigdy nie zaakceptuje zniewolenia. Solidarność, która obaliła komunizm, była świadectwem, że Polacy są nie do zatrzymania. Blizny XX wieku, te widzialne w odbudowanych miastach i te niewidzialne w pamięci o straconych pokoleniach, są medalami niezłomności. Jak pisał Jan Paweł II, wolność nie jest dana raz na zawsze, trzeba ją ciągle zdobywać. Jan Paweł II, homilia 1987. Te słowa przypominają, że wolność, którą mamy, jest owocem krwi, łez i odwagi tych, którzy walczyli z niemieckim i sowieckim zniewoleniem. Polska to więcej niż terytorium. To idea, która żyje w sercach jej ludzi.
To wiara, że nawet w najczarniejszej nocy można znaleźć światło. To duma z przeszłości, pełnej bólu, ale i heroizmu. W 2025 roku Polska stoi przed nowymi wyzwaniami, globalizacją, zmianami technologicznymi, politycznymi napięciami. Ale naród, który przetrwał Niemców i Sowietów, jest gotowy na wszystko, jeśli pamięta, kim jest. Niech pamięć o tych, którzy zginęli, i o tych, którzy walczyli, będzie drogowskazem. Niech blizny przypominają, że wolność jest krucha, ale warta każdej ofiary. Polska, która przeszła przez piekło, jest Polską, której duch jest jak orzeł, zawsze wzbija się ponad burzę.